Na czym będzie polegała ta współpraca pomiędzy Wrocławiem jako stolicą kultury, a Dolnym Śląskiem?
No, tych pól do współpracy jest bardzo dużo, bo chcielibyśmy, żeby mieszkańcy Dolnego Śląska czynnie, aktywnie uczestniczyli w wydarzeniach, które będą związane z Europejską Stolicą Kultury nie tylko w roku 2016, ale już w 2015. Chcielibyśmy, żeby artyści, instytucje kultury, organizacje pozarządowe również włączyły się do programu. Jest takich miejsc, w których możemy współpracować bardzo wiele. Myślę, że są to zarówno wydarzenia, które odbywają się już na Dolnym Śląsku, jak też zupełnie nowe pomysły, nowe koncepcje i projekty, które mogą dopiero powstać. Będziemy o tym dyskutować podczas czterech otwartych spotkań przeznaczonych właśnie do opracowania koncepcji współpracy. Te spotkania będą się odbywały już wkrótce w Legnicy, w Głogowie, w Kłodzku, a także w Wałbrzychu. W Wałbrzychu spotkamy się tu 29 i 30 września. Będziemy rozmawiać właśnie o projektach artystycznych, tych, które możemy realizować w związku z Europejską Stolicą Kultury razem, jak i tych, które chcemy realizować osobno, ale przy okazji obchodów Europejskiej Stolicy Kultury. I już dzisiaj na te spotkanie serdecznie zapraszam.